Cześć, siemano. <clears throat> Sorry za ten chleb, ale to był taki karmik yy, przycygowany tym drutem, to się samo dosypywało. Gołębie odbierały i się samo dosypywało. Wody nie ma, ale tu jest wody pełno, to to tam nie nalewam. Muszę czyszczenia porobić. Mnie w ogóle tak nie było. Czasem miałem tyle czasu. No i co? W gołębiach się zmieniło to. Mówiłem o tej takiej parce pawików. Napiszcie w komentarzach, co mówiłem, czy nie. Z młodym. To przyniosłem młody mi zdech. To samica od tej parki też mi zdechła. No i zostało mi szesnaście sztuk gołębi. Było parowanie pawików tamtego samca z tym, ale się tak szybko nie chciał sparować. No i co? Piszcie w komentarzach, co się stało z tym gołębiem, bo o, widzicie, taka bulwa mu rosła tam nad okiem. Nie wiem, czy to mu się coś stanie, czy mi zdechnie od tego, czy to ugryzło go coś, nie? Myszka czy coś. No w gołębiku było ścielane. No widać, że siano, nie? No i co się zmieniło? Gołębie ładne są, nie? Nic się bardzo nie zmieniło. Wszystkie gołębie są. Tu miał taki filmik, bo dawno nie nagrywałem, ale też, no, nabytków nie mam, nie? No to nie będę nic nie bardzo nagrywał. Tu wszystkie gołąbki. W okazałości trzy pawiki, reszta takich denduska, no taka duża samiczka, no i wszystkie gołębie, o to i o co chodzi. Tu są na dole. Wszystkie trzy, trzy, tam są trzy. To wszystkie gołębie są. No to w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle taki szybki odcinek, no to nie mam nic więcej do pokazania. To cześć. Odcinek z pierwszej hodowli się ukaże jutro, na sto procent jutro. Siemson, to na razie. A jestem pod starą nazwą, zmienię ją i podam ją jeszcze specjalnie w komentarzach, żeby każdy pamiętał. Także na razie.